Jaka jest przyczyna zespołu Williamsa? Zespół Williamsa jest rzadką chorobą genetyczną. Spowodowany jest mikrodelecją, czyli utratą od dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu genów w obrębie jednego z pary siódmego chromosomu. Jakie są objawy zespołu Williamsa? Osoby z zespołem Williamsa mają pewne charakterystyczne cechy wyglądu, określane jako zmiany dysmorficzne. Stają się one widoczne między pierwszym a drugim rokiem życia. Do cech dysmorficznych u dzieci z zespołem Williamsa zaliczamy wydatne czoło ze stosunkowo krótkimi brwiami, pogłębioną nasadę nosa, obwisłe policzki, szerokie usta z pełnymi wargami. Często też u dzieci z zespołem Williamsa obserwuje się dużą szczękę, małą żuchwę oraz nieprawidłowo wykształcone zęby z defektami szkliwa. U większości dzieci tęczówki oczu są niebieskie lub zielone z tak zwanym koronkowym wzorem. U chorych z zespołem Williamsa mogą występować liczne wady serca, takie jak zwężenie aorty, tętnicy nerkowej i tętnic płucnych. Wady układu moczowego, wśród nich uchyłki pęcherza moczowego, torbiele, a nawet niewykształcenie się nerek, zwane agenezją. Wady wzroku, takie jak zesz, nadwzroczność i zaćma. Zaburzenia endokrynologiczne, wśród nich cukrzyca, nietolerancja glukozy i niedoczynność tarczycy. Na uwagę w zespole Williamsa zasługuje też zwiększone stężenie wapnia we krwi i nasilone wydalanie go z moczem. Jakie są specyficzne cechy osobowości zespołu Williamsa? Specyficzne cechy osobowości zespołu Williamsa to przyjacielskie nastawienie do otoczenia, gadatliwość, towarzyskość, niezwykła łatwość w nawiązywaniu kontaktów społecznych.